Siemanko, siemanko, witam Was wszystkich na naszym kanale Gołębie Rafała Pauliny Hani. E, chciałem Wam wszystkim serdecznie podziękować za oglądalność na TikToku z ostatniego rynku w Stargardzie. E, blisko sto pięćdziesiąt tysięcy, ponad sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi obejrzało e, filmiki e, z targu. Dzisiaj właśnie też jadę na targ. E, jak ktoś tam się pyta, wiele osób w komentarzach, ten rynek odbywa się w każdą niedzielę, w każdą niedzielę miesiąca od godziny piątej, szóstej, nie znam dokładnie godziny, ale na ulicy Reja siedemnaście w Stargardzie co tydzień jest rynek, targ kury, kaczki, gołębie, akcesoria dla gołębi, papugi, króliki. Dużo ludzi, fajna atmosfera. Dzisiaj właśnie zapraszam Was na filmik. Mówię, to jest pierwsza część, będzie pewnie dwie albo trzy części, bo jest dużo hodowców, dużo gołębi. Dlatego zapraszam, widzimy się za chwilkę na rynku.
To to chciał. Nie, kolega sobie.
W jakiej cenie białogłówki? Pana, pana?
Nie, nie, to...
Walka nie, nie ma, nie ma.
Cenę zaroła, to telefon z ręki wypadnie.
No nie wiem. Nie będzie tak źle, nie będzie tak źle chyba.
Kosztuje? Brudka. To ona, nie? Tak. Mogę zobaczyć? Ja mam od człowieka, kurwa, chyba już cztery tak. To rok prawie kupuję od niego.
Ale ja się, ja się w ogóle kurwa na nich nie znam.
Sprawdzona firma.
Tak. Jako pierwszy da sześć dych?
Co?
Da sześć dych jako pierwszy?
Dobra, dawaj, dawaj, chłopie.
Tak.
Ja ich mam tyle, że muszę się pozbyć, a znowu osiemdziesiąt lat, kurwa.
<laughs> Tak.
Bogu dziękować, że ma pan osiemdziesiąt, że dał doczekać.
No, daj, daj spokój. Codziennie mam cztery gołębniki, sprzątam, codziennie, święto, nie święto, niedziela.
Po ile białogłóweczki? No ja, kto ma wiedzieć? Ja mam wiedzieć?
Też codziennie sprzątam, ale nie w niedzielę.
Jak ty nie sprzedajesz i nie
Tak.
A ja i
wiesz po ile,
To
święto, nie święto.
sześćdziesiąt, tak?
musisz mówić.
Jak ci się ręce, ręce trzęsą, nie?
Nie, jedno tak ci życzę.
siedemdziesiąt złotych takie
Chyba nie.
brudki.
Ale nie tak.
Można negocjować cenę.
Niedobrze już, nie?
Jak gdzieś tam idziesz do restauracji, obiad jesz, to już malinowy nosem.
Dobry, witam.
Idziesz na
Oglądałem wczoraj i co, i, i nie zadzwonił ten, nie?
Oglądałeś? Odebrał, odebrał. Za trzecim razem.
Odebrał? Za trzecim razem?
Tak, jest na filmiku. Odebrał. So, Sopot Gdynia, Sopot Gdynia.
Aha, no to ja już... Aha, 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 no, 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 no.
No i ma, ma transport zorganizować i ten. Tydzień czasu.
Ładny, ładny, ale i to ciekawe, nie?
No.
Kurwa, to znowu łazi, ale jaki, jaki żwawy, kurwa, normalnie.
No, no ty, on był taki przybidzony, ja go doprowadziłem trochę, nie?
No ale on normalnie, kurwa, tylko oczy mi się nie podobały. Nie, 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 nie.
No. Ja się nie znam tylko, nie?
Nie, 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 nie. Oczy tak to ładny, no nie, a oczy to takie koka. <laughs> To, to nie podobał.
Ale rok czasu się błąkał, nie?
No, no.
Rok czasu się...
Już nie wróci do właściciela.
Krzysiu, jak tam jechali?
Pana widynki? W jakiej cenie? Różnie. Ile?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć złotych. Koronkowe z koronką.
No tam drogie, po złotówce,
Pana gołąbki? W jakiej cenie? Ne? W jakiej cenie?
siedemdziesiąt, osiemdziesiąt.
siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych sztuka. Tutaj tak samo, tak? Czy żywe gołąbki? Winery para, tutaj pan ma. Krymka, samiczka. Tam jest chyba, tak? <coughs> trzy i pół stówy. Winer, winerki pięćset.
Ciężko, tak. Ostatni mi
Czyje te gołębie? Czyje to są?
Nie ma właściciela.
Ta sroka co to jest?
Jest samiec.
A te żółte?
No wie pan co, to jest, to jest na pewno samica, a to, to nie wiem, która jest.
Ile ty chcesz za to żółte?
Za to? Dwie stówki, półtora do zabrania. Cześć Rafałku, cześć.
Witam, witam.
Ale tu pewno samica.
Pokaż, to jest młody?
Młode, młode, młode. A to wygląda. Była samica, to...
sto pięćdziesiąt do zabrania, mówisz?
No. Tom albo tom, jak pan chce, nie ma problemu.
A co, są dwie samice?
Będą dwie samice chyba, bo, bo to widzi pan, no.
A puść to, czy to, jak to będzie się zachowywać? No teraz tu się nic nie będzie dziać, bo wystraszony. Dobra, schowaj na razie, to muszę jeszcze coś załatwić.
Na YouTubie.
Na YouTube.
Wczoraj widziałem, jak gdzieś tam pocztową oglądał z Gdańska, nie, z Gdyni.
Gdańsk, Gdynia, no jakoś tam. I jeszcze, pan, jeszcze tam pan chciał, żebym mu ją dostarczył. Mówię, no jak?
No, do domu.
No, no. W jakiej cenie? Poda? Różnie.
Jak najwyższe.
Jak najwyższe. Jak najwyższa. To ile da?
Kompresowy masz gdzieś wariat. Naprzeciwko przystanku.
Nie, nie, to na sprzedaż, dwa samce.
Na sprzed... Dwa samce na sprzedaż. W jakiej cenie je masz?
Po stówce.
Po stówce.
Czarny dwudziesty rok, ten bogaty dwadzieścia jeden.
Mhm. Jaka to jest rasa? Bo to kurde są te staropolskie, staropolskie.
Staropolski.
Dopiero się zaczyna tak, nie? Ludzie się schodzą powoli.
No, nie wydawało się, że tyle przyjdzie na początku. Troszkę zaczęli się schodzić.
Dobry?
Nalęgnie się, pamiętaj, że się nalęgnie.
No, no, nalegnie się, nalegnie się. W jakiej cenie pawiki u pana?
To jest samczyk jest, a to są, to nie są pawiki, to są kaczuny.
A, kaczuny, przepraszam. Bo to jak pawik wygląda.
To, to, to pawik, tak, to jest samczyk.
A. Mhm. Kaczuny w jakiej cenie?
sto złotych.
sto złotych. Pawik?
dwieście złotych jest samczyk.
Samczyk.
Tamten też jest samczyk.
No. To jest ten nowego typu, tak? Nowego typu ten, tak? Czy starego? Bo to nowy, stary, nie? Typ, nie?
Nie, to z tamtego roku, tak?
No.
Stalowy.
Mówię ci, nie pożałuję, że ma... Ci dam, no zobacz. Uciane jak skurwysyn. Łapciate ja i obcinałem. Łapcie to jeszcze urosną, nie? Zobacz, że obcinane było. Całą zimę prawie trzymam, bo mi jasno trzy pierdolą. Wiesz, wszystkie kurwa za sto dwadzieścia. Nie pożałuję. No wszystkie no. Dobrze, ja tu w roku byłem, kurwa.
Jaśniaki. Dobry. Budapeszty. Bociany. W jakiej cenie bociany pana? A nie, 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 nie pana. Widyny. No nie ma właściciela, nie ma jak zapytać o cenę. Koroniate.
To dzisiaj będzie na filmie, tak?
Tak, dzisiaj albo we wtorek, nie? Bo zobaczymy jak... W jakiej cenie?
dwieście złotych. Czarny to sto pięćdziesiąt.
Aha, okej, dobra.
Co? Para czarnych jest.
Para czarnych, tak? Okej.
Co? Stówkę.
Okay.
Co? Obydwie czarne. To, to jest, to jest samiec młody, a tamta jest samica tawackowa, kurwa. To, co ja kupiłem w zeszłym roku. Co?
O, motylki, zobaczcie w jakiej cenie ładna motylka.
Zobacz na tego samczyka, na tą samiczkę.
Tutaj hodowca jest co tydzień na rynku, to można o cenę zapytać.
I on dziewięćdziesiąt dwa punkty miał, kurwa, nie? No. No Wacek mój żona.
To ja nie wiem. Czekaj, teraz nie rozumiem, co kupujesz. Kartę? O kartę kupuję. Nie gołębie.
Na głowę!
No, ale on mi kupił kartę.
Jak tylko kurwa
Dużo takich jest, a co to jest?
Ale jak ja, jak ja potrzebowałem, kurwa, ja potrzebowałem wtedy pomóc.
Chcesz? Nie wiem, czy go znasz.
Jaśniaki, pełno jaśniaków. Od wyboru do koloru. Sroki.
Jeden. Drugi. I to kurwa co piętnaście, co w ciągu piętnastu minut kurwa.
Duży wybór.
To, to, to czyje te to u góry? Do goniania.
A nie, to ty, to jest. Nie, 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 tu, tu.
Nerki.
Takie ładne.
Kariery. Proszę, dobry.
Ty, przecież ta ptysia grypa to już kurwa już ile lat.
W jakiej cenie kariery u pana?
Po pięć dych.
Po pięć dych.
Ale już sprzedany.
No to bardzo dobrze.
Już tydzień temu wszystkie nakręciłeś.
No ale co zrobisz?
Tam cenią się jak za robota, kurwa, żeby tam sprzedać to.
Jest wosk, kurwa, ten czerwony. Jest para. Yy, para, para, para.
No pokaż pan tego czerwonego.
Para. Łapce go, bo ja mi mam nogę złamaną, kurwa.
Kurwa, to ja sobie złamię zaraz.
Nie wiem, noga tak boli, że myślałem, że kurwa już nie przyjadę, że buta nie wsadzę, wiesz? Na palcu mi nawet taki...
Ile taki as?
Ten za stówę. Po nim wychodzą, wie pan co wychodzi? Ładne wychodzą gołębie yy, boczate. Po tym samcu, nie? Ale samicy nie ma, to, to jest lotnik, nie?
Trzeba je ruszać, nie? Trzeba je ruszać, bo śpią.
Ruszyć trzeba.
Jaka cena za sztukę tutaj u ciebie?
sto, sto, sto pięćdziesiąt.
sto, sto pięćdziesiąt za sztukę. Numer telefonu chcesz podać, czy?
sześćset cztery, czterysta piętnaście, trzysta trzydzieści osiem.
Mhm. trzysta trzydzieści osiem. Tutaj u kolegi.
To już udało się sprzedać? Czy...
Tak, jednego sprzedałem.
O, to już jest.
Samczyk sprzedałem.
W jakiej cenie gołąbki tutaj u pana?
A jest akurat po piętnaście złotych.
Po piętnaście złotych tutaj. Murzynek też piętnaście czy więcej?
Nie, dwadzieścia.
dwadzieścia.
Nadwyżka i trzeba się wyzbyć.
No trzeba, no trzeba, trzeba sprzedać.
Murzynka samiczka.
Mhm. Tutaj z tych
Po dwadzieścia. Bociany i, i brudki.
po dwadzieścia, tak też? dwadzieścia. Brudki dwadzieścia, bociany. Numer telefonu chce pan podać, czy pięćset trzy
pięćset trzy trzysta czterdzieści sześć dziewięćset cztery.
trzysta czterdzieści sześć dziewięćset cztery. Tutaj do pana dzwonić po dwadzieścia złotych. Tu fajna murzynka, jakby ktoś chciał. Też niedrogo. Na ładnych kosmach.
Ja samca złapał i muszę.
Tak jest zawsze, nie?
A nie będę dokupywał, bo ja mam cały czas na luzie, bo to latają ganiane.
Mhm.
Jak będziesz...
No, ja je wtedy sobie poselekcjonuję, nie? Co pary, co nie.
W jakiej cenie tiplery?
Proszę?
Tiplerki w jakiej cenie? Tiplery są, tak? Te?
E, tak.
W jakiej cenie?
E, e, trzy dychy za trzy.
Za trzy.
E, para jest i dwie samiczki.
Okej. A murzynki?
Po piętnaście.
Po piętnaście złotych sztuka.
Swoich nie przywiozłeś? Nie, nie.
Nie, o witam, cześć. Tam szanowanie. Nie, nie przytam. Co ja mam do mało sztuk, to wiesz, nie. Posprzedawane, co to. Wasze pocztowe, nie?
Kolega.
No kolegi, w jakiej cenie on ma, nie wiesz?
Nie wiem, Darek? Darek, trochę tutaj kolega pyta.
W jakiej cenie za pocztowe, za... Po pięć dyszek.
No jak tam ten kolega ze Śląska? Odzywał się to?
Zaraz pogadamy, dobra?
Dobra.
A to tak,
W jakiej cenie pana gołąbki? Motyle?
Siedem dych.
Siedem dyszek. Za motylki, brudki? Jakie ceny u pana?
Proszę?
Jak, w jakiej cenie gołąbki?
Zależy który.
Sroczki? Czy kasztany to są?
Tak, tak, to są, to jest sroka łowicka wszystko.
Sroka łowicka. Cena za sztukę u pana?
No zależy która, od stu złotych.
Od stu złotych w górę. Numer kontaktowy chce pan podać, jakby ktoś chciał kupić?
Proszę?
Numer kontaktowy, jakby ktoś chciał kupić gołąbki?
Tak.
No proszę podać.
A czy czym się pan zajmuje?
Na YouTube kanał prowadzę.
Proszę?
Na YouTube kanał prowadzę o gołębiach. Dzisiaj, dzisiaj będą, albo we wtorek na internecie tutaj te wszystkie gołębie z targu, nie? Co tydzień jestem tutaj, to...
Mm. Okej. W góry, tak? sześć sześć pięć, pięć dziewięć cztery, dziewięć cztery dziewięć. Tutaj do pana dzwonić od stu złotych w górę za sztukę.
Ty jesteś kolegą Wędka? Witam cię, Włodek. Szangana Adama. No, mieliśmy do ciebie jechać, kurwa.
W jakiej cenie masz tutaj te? W jakiej cenie masz tutaj?
Trzy dychy szymla. Maciuchy sto pięćdziesiąt.
Maściuchy sto pięćdziesiąt.
Para, para.
Para, para, okej. W jakiej cenie?
Ten pan ma wywrotki też chyba, bo trzyma gołębie w żołądku.
W, jak, w jakie jarzębiaki w cenie?
Ten sto złotych, reszta po pięćdziesiąt.
sto złotych tutaj. Sa, samczyk, samiczka?
Tak, ten postawny, sam, sam, sam.
Samiec. Reszta pięćdziesiąt złotych.
Też ma ładne gołębie. Trzeba oglądać na YouTubie.
Średnie takie, średniaki.
Średni.
Wywrotki masz?
Nie, nie mam wywrotek. Mam, mam krymki i motyle warszawskie. Skrótki, e, felki, kiplery i cepele.
No.
A dwadzieścia pięć, ja mam mało, dwadzieścia pięć sztuk.
Oglądałem na
A to.